Dzisiejsza liturgia słowa zachęca nas, abyśmy mieli czyste serce, odrzucili zło, po to, abyśmy mogli właściwie patrzeć na świat, właściwie oceniać, abyśmy nie przypisywali Bogu złych intencji, drugiemu człowiekowi złych intencji, abyśmy nie fałszowali prawdy. W księdze Ezechiela Pan Bóg mówi do nas takie słowa przez proroka. Czy mój sposób postępowania jest niesłuszny, czy raczej wasze postępowanie jest przewrotne? Często oskarżamy innych ludzi, często może i Boga oskarżamy, że powinno być inaczej, że my jesteśmy niezrozumiani, że to Bóg nas źle ocenia, że stawia zbyt duże wymagania. Ale często jest tak, że kiedy tkwimy w grzechu, to zafałszujemy, fałszujemy prawdę, nasze spojrzenie staje się fałszywe i Bóg mówi w słowach przed dzisiejszą Ewangelią: odrzućcie od siebie wszystkie grzechy i uczyńcie sobie nowe serce i nowego ducha. Tylko w tym nowym duchu, w nowym sercu, czystym, potrafimy właściwie patrzeć na świat i na drugiego człowieka. W Ewangelii słyszymy tę zachętę, aby nasza sprawiedliwość była większa niż sprawiedliwość uczonych w Piśmie, którzy trzymali się tylko litery prawa, abyśmy patrzyli nowymi oczami, oczami Nowego Testamentu, oczami miłości, prawdziwymi, ale otwartymi w pełni na Boga i na drugiego człowieka. I padają te słowa: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większych niż uczonych w Piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Chciejmy więc odrzucać zło, grzechy, aby nasze serce było czyste, aby było to czyste spojrzenie i abyśmy nigdy nie oskarżali Boga, innych ludzi o fałsz, kiedy tego fałszu nie ma, ale by najpierw nasze spojrzenie było czyste, prawdziwe, wtedy też właściwie odczytamy intencje i drugiego człowieka, i samego Boga.